Wysoka Izbo, Panowie Ministrowie. Ten projekt ustawy powinien mieć dwie, tych projekt, wszystkie projekty powinien mieć dwie warstwy. Jedna fiskalna, a jedna taka, która pozwala dzielić ryzyko z inwestorami przez państwo i pozwala być państwu w każdym przedsięwzięciu. I tego tutaj w zasadzie nie ma. Jedynie projekt Prawa i Sprawiedliwości w pewnym zakresie tą sprawę rozwiązuje. I trzeba przypomnieć, powiedzieć sobie, że te projekty ustaw wchodzą do dyskusji w siedem lat po wydaniu pierwszych koncesji na poszukiwania. Myśmy byli w Europie pierwsi przez cztery pięć lat. I był na to czas, żeby te projekty dobrze dopracować. Zresztą dwa projekty ustaw zmiany prawa geologicznego i górniczego były przygotowane jeszcze w dwa tysiące siódmym roku pod koniec, tylko nie było sensu go, ich przesyłać do Sejmu, ponieważ no, następowała i tak zmiana ekipy rządzącej po, po wyborach. I w tej chwili mamy taką sytuację, że odrzucono te projekty, czy nie przyjęto ich, nie, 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 z, na, mało tego, prawo geologiczne i górnicze zostało zmasakrowane, fatalne ono jest w tej chwili, to widać, to zmieniacie w tej chwili i będą zmiany wielokrotne. Jednocześnie nie rozwiązujecie problemów środowiskowych, nie rozwiązujecie problemów fiskalnych przez tyle lat. Firmy się wycofują. Firmy się wycofują nie tylko dlatego, że u nas nic się nie dzieje, bo to jest w dużym stopniu, prawda, ale także dlatego, że zostały lepsze oferty, to co poseł Witler powiedział, z innych krajów. Tym innym krajem był, jest Rosja, gdzie dwa lata temu podpisał Maraton, podpisał ExxonMobil i Eni umowy o wymianach koncesji. Dwa lata temu tu z tej mównicy już mówiłem Donaldowi Tuskowi państwu, że które firmy się wy, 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 wycofają. I wymieniłem po kolei ExxonMobil, Talisman, Marathon Oil i właśnie Eni. I tak się stało dzisiaj. Więc posłuchajcie wreszcie ludzi, którzy się, są w branży i pozwólcie, żeby te projekty ustaw wreszcie miały tą, tą warstwę kluczową, tą, którym państwo jest w stanie być. Jeśli, panie marszałku, mogę jeszcze wykorzystać troszkę czasu, ponieważ chcę sprostowanie tutaj to, co powiedział pan poseł Czerwiński, jeśli dostanę czas na sprostowanie kilkadziesiąt sekund. To, panie pośle, proszę nie mówić o tych miliardach, czy stu miliardach, czy iluś w ten sposób, że, że, że ja mówiłem, że tyle już powinno wpłynąć ze Skarbu Państwa. Ja mówiłem w ten sposób, że jeśli rząd Prawa i Sprawiedliwości w dwa tysiące siódmym roku wydał bodajże jedenaście koncesji jak najdalej od siebie w tej strategii, tu, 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 różnym firmom, pojedyncze koncesje, te firmy nie wykorzystałyby swoich, znaczy odkryłyby złoże, ale nie byłyby w stanie robić wielkiego biznesu, chciałyby większe następne koncesje, ale następne już by dostały według nowego prawa geologicznego i górniczego, tak, że musiałyby bardzo dużo oddać udziału Skarbu Państwa. Jeśli by tego nie zrobiły, jeśli by żeście odrzucili to, to wtedy trzeba było wziąć duże pieniądze przy udzielaniu koncesji. I ta kwota, którą ja wyliczyłem, jaką można byłaby realna do uzyskania, to było około sto, co najmniej sto miliardów złotych. Łatwo to policzyć. P G N I G poprzez posiadanie piętnastu koncesji, jego akcje na tyle wzrosły i to tylko przez to, to się da policzyć, także jedną koncesję można wziąć na trzysta, no, ocenić na trzysta pięćdziesiąt milionów złotych. Talizman i, i y, y, San Leon, jak, jak kup, San Leon wchodził w układ y, z Talizmanem, łatwo można policzyć, y, y, że było metodą farm in, że koncesja jest warta około czterystu milionów złotych nawet. W związku z tym łatwo policzyć, że ponad sto koncesji, jeśli się wyda, niektóre mogą być dużo więcej warte, można uzyskać było przy tych sposobach, jakie wyście wydali, wszystkie bezsensownie koncesje, można było uzyskać sto miliardów złotych. I to są utracone korzyści państwa polskiego i Polaków. I na tym sprawa polega. I proszę więcej nie, nie yy, przeinaczać tego, co ja mówiłem. Dziękuję.